Film rozpoczyna się opowieścią o jeleniu imieniem Bambi, który spaceruje radośnie wraz z matką po spokojnym lesie. Jednak spokój ten zostaje zakłócony, gdy myśliwi likwidują jego matkę, pozostawiając biednego Bambiego samego w okrutnym świecie. Wiele lat później dorosły Bambi spotyka swoją partnerkę, z którą ma dziecko. Żyją szczęśliwie i uczą swoje dziecko zasad życia, w tym również o niebezpieczeństwach. Niestety, pewnego dnia partnerka Bambiego ginie potrącona przez ciężarówkę, a jego dziecko znika w panice. Ktoś brutalnie powala Bambiego, a następnie wylewa toksyczne chemikalia do lasu. Kiedy Bambi budzi się, jest zdruzgotany utratą rodziny i udaje się nad rzekę, gdzie pije skażoną wodę zmieszaną z chemikaliami. Powoduje to jednak przerażającą przemianę, która zmienia go w potworną istotę. W następnej scenie widzimy trzech myśliwych w lesie o imionach Tyler, Michael i Eggy. Po ćwiczeniach strzeleckich odchodzą, rozrzucając wszędzie zwłoki ptaków z nieznanych powodów. W innym miejscu spotykamy kobietę o imieniu Zana, która przez telefon kłóci się ze swoim byłym mężem Simonem. On twierdzi, że jest zajęty podróżą służbową, więc Zana przeklina go przed zakończeniem rozmowy. Następnie wraz z synem Benjim wsiadają do furgonetki z kierowcą i wkrótce dowiadujemy się, że jadą do domu rodziców Simona. Po pewnym czasie jazdy Benji zaczyna czuć się źle, więc kierowca szuka cukierków, aby złagodzić jego mdłości. Nagle pojawia się ogromny jeleń i uderza w samochód. Uderzenie powoduje, że pojazd przewraca się i ląduje do góry kołami w lesie. Na szczęście cała trójka nadal żyje, ale jeleń, który wygląda jak Bambi, zaczyna brutalnie deptać furgonetkę swoimi ogromnymi kopytami. Biedny kierowca zostaje brutalnie zmiażdżony i krzyczy z bólu, podczas gdy Zanie i Benjiemu w jakiś sposób udaje się uciec, rozbijając szyby. Chwilę później oboje odwracają się i widzą gigantycznego jelenia stojącego na furgonetce, po czym natychmiast uciekają z tego miejsca. W innym miejscu widzimy starszą kobietę, która jest w stanie podobnym do transu i po prostu powtarza imię Bambi. Następnie scena przenosi się do domu w lesie, gdzie widzimy braci Simona, Josha i Andrew, wraz z żoną Andrew, Harriet. Harriet jest zirytowana, że Zana i Benji tak długo nie pojawiają się, a my dowiadujemy się, że w okolicy nie ma zasięgu. Okazuje się, że odłączyli nawet jedyny telefon stacjonarny, ponieważ ich cierpiąca na demencję mama, Mary, ciągle dzwoniła na policję. Ich mama to ta sama starsza kobieta, którą widzieliśmy wcześniej, która jest na zewnątrz w stanie dezorientacji, więc Harriet zabiera ją do środka. Później Harriet każe Mary usiąść w salonie i karci syna Andrew, Harrisona, za to, że nie pilnuje swojej babci. Ale on odpowiada jej niegrzecznie i mówi, że nie może mu mówić, co ma robić, bo nie jest jego prawdziwą mamą. W tym momencie Mary ma dziwne wizje i szepcze: oni tu są, czego inni nie rozumieją. Ale kiedy Harriet wybiega z pokoju, przed drzwiami znajduje dyszących Zanę i Benjiego. W innym miejscu widzimy trzech myśliwych, którzy jadą przez las, rozmawiając przez telefon ze swoim szefem. Michael zapewnia szefa, że są w drodze powrotnej i wszystko idzie zgodnie z planem. Następnie scena powraca do domu, gdzie Zana opowiada rodzinie o wypadku i czuje się winna, że zostawili kierowcę.
Josh postanawia więc sprawdzić, co się dzieje z kierowcą i, miejmy nadzieję, znaleźć sygnał, aby wezwać pomoc. Po jego wyjściu Zana z przerażeniem zauważa, że Benji ma poważnie zranioną nogę. W międzyczasie myśliwi znajdują rozbity van i podnoszą telefon, który zostawiła Zana. Nagle słyszą w oddali warczenie i przygotowują karabiny, aby się bronić. W domu Mary ma wizję Bambiego i zaczyna go szkicować, nucąc piosenkę. W tym samym czasie myśliwi uważnie przeszukują las, gdy słyszą odgłos w oddali. Tyler oddaje strzał, ale niestety trafia biednego Josha, który po prostu spacerował, szukając sygnału. Łowcy szybko zdają sobie sprawę z przerażającej prawdy, że właśnie zlikwidowali niewinnego człowieka. Tyler wpada w panikę, ale Michael zmusza go do opanowania się i nakazuje załadować ciało do samochodu. W domu Mary podchodzi do okna i zauważa, że światła na podwórku ciągle migają. W międzyczasie Benji ogląda rysunki swojej babci i zauważa, że na każdym z nich jest jeleń z ogromnym porożem. Podchodzi do Mary, gdy nagle martwy ptak uderza w okno. W migoczącym świetle Benji z przerażeniem dostrzega Bambiego, więc natychmiast wzywa mamę, która wkrótce przybywa i jest zszokowana widokiem ogromnego jelenia. Natychmiast uciekają, podczas gdy Bambi wyważa drzwi i wbiega do salonu. Szalony jeleń wkrótce wpada do kuchni i przeraża Harriet, Andrew i Harrisona, którzy szybko chowają się za szafką. Wkrótce potem Harrison i Andrew ostrożnie opuszczają pokój, ale Bambi znajduje Harriet i zmusza ją do ucieczki do łazienki. Dziewczyna próbuje otworzyć okno, ale Bambi zdołał pchnąć drzwi kopytami i przebił się przez ścianę do łazienki. Jeleń uderzył Harriet w jej przeklęte pośladki, ale dziewczynie udało się uciec przez okno i upaść na ziemię. Następnie wszyscy członkowie rodziny spotykają się i wsiadają do furgonetki, aby jak najszybciej opuścić to miejsce. Kiedy Andrew próbuje uruchomić pojazd, rodzina widzi Harriet biegnącą, by ratować życie, a Bambi goni ją tuż za nią. Niestety, Bambi rozrywa ją na strzępy rogami. Rodzina jest sparaliżowana strachem, ale furgonetka uruchamia się w samą porę, a Andrew wciska pedał gazu. Jednak Bambi rusza za nimi, a Mary zaczyna nucić niską, niesamowitą melodię, która potęguje napięcie. Potworny jeleń szybko ich dogania i uderza rogami w furgonetkę, próbując zepchnąć ją z drogi. Mimo to Andrew pędzi furgonetką na pełnych obrotach i w końcu udaje im się uciec w ostatniej chwili. W międzyczasie myśliwi docierają do domu rodziny, który jest teraz miejscem całkowitego zniszczenia. Na zewnątrz znajdują Harriet, która cudem nadal żyje. Eddie podnosi broń, aby skrócić jej cierpienia, ale sadystyczny Michael powstrzymuje go i wbija jej nóż w gardło. Na drodze rodzina jest zmuszona zatrzymać się, ponieważ ogromne powalone drzewo blokuje im drogę. Sfrustrowany Andrew zaczyna przeklinać Simona, który nalegał, aby wszyscy się tam zebrali, tylko dlatego, że nie chciał zostać sam z dzieckiem, a co najgorsze, Simon nawet się nie pojawił. Następnie Andrew i Harrison przywiązują kłodę do furgonetki, aby ją odciągnąć na bok, podczas gdy Zana usadza Benjiego za kierownicą i prosi go, aby uruchomił silnik. Nagle jednak z przerażeniem zauważają przed sobą Bambiego, więc Zana krzyczy do syna, aby ruszył, ale nie mają pojęcia, że lina owinęła się wokół stóp Andrew i furgonetka brutalnie ciągnie go po drodze z pełną prędkością.
Na szczęście udaje im się ominąć szalonego jelenia. Tymczasem przerażony Harrison zostaje sam w ciemnym lesie, gdy nagle słyszy ciężkie kroki w pobliżu. Ucieka w głąb lasu, ale pojawia się Bambi i zaczyna go gonić. Biedny Harrison biegnie z całych sił, ale wkrótce potyka się i upada. W tym momencie Bambi dogania go, więc Harrison pozostaje nieruchomy i chowa twarz w ziemi, przygotowując się na najgorsze. Bambi podchodzi do niego, ale zanim zdąży zaatakować, słyszy coś w oddali i postanawia podążać za tym dźwiękiem. Na drodze furgonetka zatrzymuje się, ponieważ okazuje się, że skończyło się paliwo. Sfrustrowana Zana wychodzi na zewnątrz i z przerażeniem odkrywa, że przez cały czas ciągnęli Andrew. Benji również wysiada i pyta, czy jego wujek ma się dobrze, ale Zana karci go za pozostawienie babci samej, a wkrótce zdają sobie sprawę, że starsza kobieta opuściła samochód. Na szczęście zauważają Mary dryfującą samotnie w lesie, więc biegną do niej. Gdzie indziej Harrison jest sam w lesie, szukając sygnału, gdy słyszy szelest i zaczyna się martwić. Okazuje się, że to tylko mały królik. Wtedy niegrzeczny chłopiec kopie królika. Chwilę później znikąd pojawia się rój królików, które otaczają go, a zwierzęta te są również zmutowane, podobnie jak Bambi. Przerażony Harrison przeprasza i próbuje powoli się wycofać, ale potyka się i jego głowa zostaje uwięziona w pułapce na niedźwiedzie. Biedak krzyczy z bólu, a króliki brutalnie pożerają go na śmierć. Zauważamy również kamerę w jednym z drzew, która rejestruje jego śmierć i okazuje się, że ktoś wszystko monitoruje. W innym miejscu Zana i Benji podążają za Mary do głębokiego lasu, gdzie Zana próbuje uspokoić babcię, która bełkocze dziwne słowa. Ale Benji nagle zapala racę, którą wcześniej znalazł w furgonetce, i oświetla wszystko. Zana próbuje go powstrzymać, ale z przerażeniem widzi gniazdo Bambiego, gdzie na ziemi leżą setki szkieletów i zwłok. Nagle Mary zaczyna śpiewać ze strachu, gdy Bambi pojawia się znikąd, zmuszając całą trójkę do ponownej ucieczki. Wkrótce docierają do głównej drogi, gdzie natrafiają na samochód Michaela, a myśliwi zgadzają się ich podwieźć. W drodze Zana prosi o telefon, aby zadzwonić na policję, ponieważ uważa, że Harrison i Josh żyją i nadal są w lesie. Michael zapewnia ją jednak, że najpierw zawiezie ich do swojego domu, gdzie znajduje się telefon satelitarny, dzięki czemu będą mogli wezwać pomoc. Gdy samochód odjeżdża, widzimy, jak myśliwi ponownie wyrzucają z okna zwłoki ptaka. Wkrótce potem docierają do domu myśliwych, gdzie spotykają szefa, którym, ku ich zaskoczeniu, okazuje się Simon. Podekscytowany Benji rzuca się, by uściskać ojca, ale Simon nie wydaje się zbyt szczęśliwy na widok swojej rodziny. Później Zana domaga się wyjaśnienia, co Simon tu robi i skąd zna tych myśliwych, ale on odpowiada tylko, że to skomplikowane. Wyjaśnia, jak bardzo ich syn jest dziś wieczorem przerażony, ale Simon odpowiada jej, że nikt z nich nie powinien tu być i to jej wina, że zmusiła go do spędzenia weekendu z Benjim. Niestety, chłopiec podsłuchuje tę rozmowę i zdaje sobie sprawę, że jest dla ojca tylko ciężarem, co łamie mu serce. Sfrustrowany Benji wychodzi, gdy nagle słyszy w oddali skomlenie zwierzęcia. W tym samym czasie Simon w końcu wyznaje prawdę i ujawnia Zanie, że jego firma farmaceutyczna przypadkowo wyrzuciła toksyczne chemikalia do lasu, a skażona woda spowodowała mutację jeleni. Dlatego zatrudnił myśliwych, aby znaleźli zmutowane stworzenia i je zlikwidowały.
Zana jest przerażona, że to on jest odpowiedzialny za śmierć swojej rodziny i sugeruje, aby wezwali policję, ale Simon odmawia, twierdząc, że trafiłby do więzienia. Tymczasem Michael i jego partnerka Joe podsłuchują tę rozmowę przez kamerę bezpieczeństwa, ale on twierdzi, że i tak będą kontynuować plan. Na zewnątrz Benji zauważa Ediego i Tylera, którzy porwali małego jelenia w klatce i zabierają go gdzieś. Z drugiej strony Zana dociera do sterowni i chwyta telefon, aby zadzwonić na policję, podczas gdy Simon próbuje jej go wyrwać. Jednak Michael nagle wyciąga broń i ostrzega Zanę, że jeśli nie odda mu telefonu, bez wahania ją skrzywdzi. Sfrustrowana kobieta zgadza się i na ekranie komputera dostrzega zdjęcia zmutowanych zwierząt, które zostały zlikwidowane lub schwytane przez tych myśliwych. Michael mówi jej, że wszystko to ma na celu zatuszowanie problemów spowodowanych przez jej byłego męża. Co więcej, planują zwabić tu Bambiego, aby go zlikwidować, a Zana nie może uwierzyć, że Simon naraził życie ich syna, przyprowadzając go tutaj. Następnie idzie do salonu, gdzie dowiaduje się, że Benji zaginął. W innym miejscu Benji podąża za Tylerem i Eddiem, którzy docierają do środka lasu i stawiają klatkę na ziemi. Biedne zwierzę skomle, więc Eddie zaczyna krzyczeć i kopać klatkę. Tyler uważa, że to trochę okrutne, ale Eddie twierdzi, że to tylko zwierzę, które nie ma żadnych uczuć. Następnie Tyler idzie się załatwić, gdy nagle słyszy szelest liści. Wtedy Bambi przebiega obok niego, odrywając głowę Tylera. W domu Zana wybiegła, wołając imię syna, ale z przerażeniem odkryła ciała Harrisona i Josha, które myśliwi ukryli. W lesie Eddie denerwuje się, że Tyler nadal nie wrócił i idzie go szukać, ale jest zszokowany widokiem jego bezgłowego ciała. Przerażony mężczyzna wkrótce dostrzega w oddali Bambiego, co skłania go do ucieczki. Tymczasem Benji wykorzystuje tę okazję, aby podejść do klatki i w końcu wypuszcza małego jelenia. Po powrocie do domu Michael nie może skontaktować się z Eddiem i Tylerem. Joe pokazuje mu nagranie, na którym Benji wyprowadza jelonka, co frustruje Michaela, więc natychmiast udaje się do lasu, aby wyeliminować dzieciaka. W innym miejscu Ediemu udaje się wsiąść do samochodu i gorączkowo próbuje uciec. Nie trwa to jednak długo, ponieważ pojawia się Bambi i wyciąga Ediego z samochodu. Pomimo poważnych obrażeń, zdesperowany mężczyzna czołga się po ziemi, ale Bambi uderza go swoim potężnym kopytem, a następnie brutalnie odrywa mu głowę. Tymczasem Michael dociera do lasu i stwierdza, że klatka jest pusta, więc dzwoni do Joe, aby zapytać, gdzie jest dzieciak. Widzimy jednak przerażoną Joe, która pakuje swoje rzeczy i próbuje uciec z tego przeklętego miejsca. Jednak podczas próby ucieczki zauważa, że Bambi zbliża się do Mary w salonie. Bambi jest gotowy do ataku, gdy jego uwagę przyciąga hałas wydany przez Joe. Następnie wyłamuje drzwi, za którymi się ona ukrywa, a ona w desperackim ruchu strzela do zbiornika paliwa, wywołując potężną eksplozję.
W innym miejscu Benji obserwuje, jak dom zostaje zniszczony, gdy zbliża się Michael. Przybywają również rodzice Benjiego, a Michael celuje w nich z broni, podczas gdy Simon próbuje go uspokoić. Michael chce tylko małego jelenia, więc Simon mówi synowi, żeby zrobił, co mówi mężczyzna. Jednak Benji nie chce oddać zwierzęcia, więc wściekły Simon zaczyna obwiniać Zanę za to, że nastawiła syna przeciwko niemu. Ale wtedy ich kłótnia zostaje przerwana, gdy widzą zbliżającego się Bambiego, który mimo że jest poobijany przez wybuch, nadal żyje. Michael strzela do niego brutalnie, ale Bambi uderza go rogami i wciąga do lasu. Telefon Michaela spada na ziemię, a Simon i Zana rzucają się, aby go podnieść, ponieważ ona chce wezwać policję. Simonowi udaje się jednak złapać telefon pierwszy i mówi Zanie, że nie pozwoli jej zrujnować sobie życia. W tym momencie Bambi ponownie powraca i staje przed Benjim, ale zamiast uratować syna, tchórzliwy Simon przeprasza i ucieka. Zana podchodzi nerwowo do Benjiego i prosi go, aby pozostał w miejscu. Wyjaśnia, że odwróci uwagę Bambiego, a on w tym czasie musi biec tak szybko, jak tylko potrafi. Benji nie chce opuścić swojej mamy, a w tym momencie małe jelonki zaczynają płakać. W końcu Zana zdaje sobie sprawę, że to dziecko Bambiego i że on chce tylko odzyskać swoje maleństwo. Ostrożnie podnosi więc małe jelonki i kładzie je kilka centymetrów od ojca. Matka i syn obserwują, jak Bambi po długiej rozłące ponownie spotyka się ze swoim dzieckiem. Niestety, ta wzruszająca chwila nagle dobiega końca, gdy Michael, który wciąż żyje, wyłania się z lasu i zaczyna strzelać do Bambiego. Jeleń zostaje poważnie ranny, a Michaelowi szybko kończą się naboje. Nagle Michael zostaje zastrzelony przez Mary, która w jakiś sposób uniknęła pożaru. Benji obejmuje swoją babcię, która w końcu wydaje się być bardziej przytomna i trzeźwo myśląca. W innym miejscu Simon pędzi swoim samochodem, ale zatrzymuje się, gdy zauważa, że coś porusza się na tylnym siedzeniu. Nie znajduje jednak nic i w tym momencie zamiera z przerażenia, gdy jeden ze zmutowanych królików patrzy na niego z deski rozdzielczej. Simon powoli próbuje wysiąść z samochodu, ale królik brutalnie gryzie go w szyję i kończy jego żałosne życie. W ostatniej scenie Bambi w końcu ulega odniesionym obrażeniom, a Zana, Benji i Mary patrzą na to ze łzami w oczach. Małe jelonki przytulają się do ojca i desperacko próbują go obudzić, ale nic nie działa. Film kończy się, gdy małe jelonki zdają sobie sprawę, że ich ojciec odszedł i wydają z siebie przejmujący krzyk, który rozbrzmiewa echem w lesie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.